Dzień dobry, witam domorosłych mechaników samochodowych. Kilka dni temu jechałem ruchliwą ulicą w Krakowie późnym wieczorem po dwudziestej drugiej i nagle przy zmianie biegów coś trachnęło i dźwignia zmiany biegów latała sobie we wszystkie strony bez możliwości włączenia jakiegokolwiek biegu. Na szczęście udało mi się rozpędem wjechać na chodnik, więc nie blokowałem ulicy. No i zastanawiałem się, co zrobić. Rodzina, znajomi na urlopie, bo to okres wakacyjny. Pomyślałem, no cóż, nie będę się cykał. Mam przecież wykupione O C łącznie z assistance, holowanie. Wprawdzie jakaś słaba opcja, bo tylko siedemdziesiąt pięć kilometrów. No ale spróbuję. Miałem akurat polisę przy sobie, dużymi literami. Był tam wydrukowany numer telefonu. Dzwonię. Raz, drugi, trzeci. Wreszcie udało się połączyć. No i jak zwykle. Jeżeli chcesz to, wybierz jeden, jeżeli chcesz tamto, wybierz dwa. I tak chyba do ośmiu. Wciskam, wciskam, wciskam. Jak już w końcu przeszedłem te wszystkie poziomy, bo nie było wprost, tak jak w polisie to było napisane. W razie wypadku lub awarii dzwoń. Czegoś takiego tam nie było. Wreszcie jak już powciskałem wszystko, co tylko wydawało mi się prawidłowe, uzyskałem informację, że pracujemy od ósmej do szesnastej. Dzwoń, zadzwoń w godzinach pracy. Więc ponieważ to było już po dwudziestej drugiej, dobrze, no dałem sobie spokój i dziękuję bardzo za takie ubezpieczenie w zna-, znanej, może nie będę reklamował, firmie ubezpieczeniowej na A. Na szczęście nie zawiedli koledzy z pracy, ściślej mówiąc koleżanka i kolega z pracy, którzy mimo tak późnej pory skompletowali zestaw, linka holownicza i samochód, którym przyjechali i odholowali mnie na, na parking rozsądnej odległości. Następnego dnia postanowiłem zerknąć, bo już kiedy było już jasno, co tam się mogło stać. No i zauważyłem, że Łącznik z mechanizmu zmiany biegów do, do skrzyni biegów po prostu z jednej strony całkiem odpadł. Zadzwoniłem do wcześniej jeszcze do serwisu. Powiedzieli, że to będzie drogo, bo jeżeli nie padła skrzynia biegów, to mechanizm zmiany biegów jest trudno dostępny, trzeba odkręcać wydech i to trochę potrwa i będzie kosztowało. Zadzwoniłem jeszcze do znanego z taniości sklepu z częściami samochodowymi i ten oto łącznik, łącznik kosztował u nich pięćdziesiąt siedem złotych. Więc jeszcze popróbowałem poszukać w internecie i znalazłem taki komplet naprawczy do Golfa cztery, składający się z właśnie z takiego łącznika, którego już tutaj częściowo sobie zamontowałem. I jeszcze dwa łączniki takie, które później pokażę w samochodzie, i taki krótki, który tutaj w tym Golfie naszym jest. O, słabo widać. Gdzie on tutaj? Tutaj, o. Tam pod spodem. Pod spodem sobie jest. A nawet nie wiem, czy go tu widać. Jest tam gdzieś. No i była, była jedna oferta za trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt za całość i druga za czterdzieści, ale od czterdziestu złotych był bezpłatny do transport, więc wybrałem tą za czterdzieści. Wysłałem zamówienie koło północy. Za półtora dnia miałem to wszystko w domu, elegancko do, dostarczone do paczkomatu, zapakowane. I jeszcze była karteczka, druk, formularz na bezpłatny zwrot, gdyby mi to nie pasowało. Także wszystko elegancko. No i tutaj postanowiłem spróbować sam. Wcześniej tu już to zamontowałem prawą stronę tego łącznika, bo miałem obawy, czy to, czy to będzie pasowało. Taki wydawał mi się mały ten otwór w tym plastikowym gnieździe, ale przy pomocy dodatkowego urządzenia warsztatowego tego typu udało się to wcisnąć i bardzo ładnie, mocno siedzi. Tam widać w głębi O, te łączniki, taki długi, które też wyleciały. Bo to wcześniej je z powrotem umieściłem na swoim miejscu. Łącznik przesłany kurierem wygląda trochę inaczej, bo jest, nie jest cały plastikowy, tylko ma część środkową jakiejś metalowej rurki. No i te gniazda. Ale może to i lepiej. Wszystko jest elegancko zapakowane. Dobrze to wygląda. Może w przyszłości sobie to zamienię. I podczas prób, kiedy to montowałem, to te łącznik dolny, bo jest tam drugi pod spodem, są dwa w komplecie. O, jeden to tu widać na wierzchu, a drugi jest tam pod nim. Pewno go nie będzie widać, ale on jest identyczny. To ten drugi odpowiada za bieg wsteczny, bo kiedy nie był jeszcze poprawnie wciśnięty, to nie było można wcisnąć biegu wstecznego, nie działał. No i tyle. Próbowałem już. Tutaj jeszcze działa to, więc nie skrzynia, tylko ten mechanizm. Dostęp tutaj od góry jest do tego, co na razie jest wystarczający. Pewno w przyszłości trzeba będzie tam to resztę powymienić, ale to może nie w warunkach polowych, tylko gdzieś pod dachem. Tą drugą, drugą część tego łącznika końcowego posmarowałem sobie jeszcze gniazdo wazeliną. Nie miałem technicznej, to zabrałem małżonce kosmetyczną i mam nadzieję, że to wszystko będzie działało za czterdzieści parę złotych. Jak na razie to tyle. Koniec filma. Do widzenia.